Sesję Zgromadzenia Związku Gmin Karkonoskich. Stwierdzam, że na chwilę obecną jest obecnych 11 członków zgromadzenia, w związku z czym zgromadzenie jest płatne w podejmowaniu decyzji. Witam panów wójtów, burmistrzów, witam wszystkich, którzy przybyli na dzisiejsze zgromadzenie. Otrzymaliście Państwo porządek obrad dzisiejszego zgromadzenia. Czy ktoś chciałby coś wnieść do porządku obrad?
Tak, ja wyświetlam to na
Nie ma. W związku z czym ja może tylko przypomnę ten porządek obrad i go przegłosujemy. Tak? To dobrze, to szanowni Państwo, tutaj jest jeszcze prośba, żebyśmy elektronicznie sprawdzili, czyli każdy, żeby się zalogował, żebyśmy wszyscy byli w systemie ujęci. Więc proszę, logujemy się w tej chwili.
Co naciskamy?
Naciskamy ten domek środkowy, a więc ten niebieski i hasło zalogowano powinno się zapalić.
Obecnych 11 osób.
Obecnych jest 11, w związku z czym 11 osób jest zalogowanych. Ja tutaj, szanowni Państwo, jeszcze tylko przypomnę proponowany porządek obrad dzisiejszego zgromadzenia. W punkcie pierwszym mamy otwarcie, więc to już uczyniłem. Przyjęcie porządku obrad. Punkt 3. Sprawozdanie zarządu z działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt 4. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Karkonoskich na lata 2020-2024. Punkt 5. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu Związku Gmin Karkonoskich na rok 2020. I w punkcie szóstym sprawy różne. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem porządku obrad?
Sekundka, sekundka.
Kto jest za? Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Wysłano 11, nie wysłano 0, w związku z czym jednogłośnie porządek obrad został przyjęty. I przechodzimy do realizacji porządku obrad, mianowicie sprawozdania zarządu z działalności w okresie międzysesyjnym. I tu proszę Panią Przewodniczącą Zarządu.
Dziękuję. Szanowni Państwo, w okresie od 7 lipca do 27 października 2020 roku zarząd odbył swoje 4 posiedzenia. 18 sierpnia 15 i 5, przepraszam, i 22 września, 13 października i 27 października. Zarząd podjął dwie uchwały. Uchwała w sprawie przyjęcia sprawozdania z wykonania budżetu związku oraz kształtowanie się wieloletniej prognozy finansowej za pierwsze półrocze 2020 roku. Jest to uchwała nr 31/34/20 i uchwałę nr 32/36/20 w sprawie uchwały 41 25 16 Zarządu z 20 grudnia 2016 roku w sprawie powołania jednostki realizującej projekt pod nazwą Modernizacja, rozbudowa linii technologicznych zagospodarowania odpadów komunalnych oraz systemu segregacji odpadów. Inne sprawy, którymi zajmował się zarząd, to omówienie projektów uchwał na 11. sesję, czyli tych dzisiejszych, to jest w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej związku i w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwały budżetowej na 2020 rok. Innymi sprawami, którymi się zajmował, to jest realizacja projektu modernizacja i rozbudowa linii technologicznych zagospodarowania odpadów komunalnych oraz systemu segregacji odpadów, bieżące funkcjonowanie spółki KCGO i Biura Związku Gmin Karkonoskich. Odbyło się spotkanie z przedstawicielami Starostwa Powiatowego w sprawie odpadów pozostawionych przez spółkę Green Energy Power. Spotkanie z przedstawicielami Straży Pożarnej i Starostą Jeleniogórskim w sprawie realizacji zaleceń PPOŻ w KCGO, w sprawie kontroli WIOŚ w KCGO i GEP, spółka Green Energy Power, decyzja o wszczęciu postępowania egzekucyjnego. Olenda, przepraszam. W sprawie postępowania egzekucyjnego dokonano zmiany na stanowisku prezesa zarządu spółki KCGO. Rozpatrywano ofertę współpracy firm zewnętrznych w ramach KCGO, to jest wywóz nieczystości oraz przewóz ładunków Wiesława Stracha z Częstochowy, GRI Management Group, WPO Alba i Ryszard Wołczyk. Propozycja realizacji projektu inwestycji budowy instalacji fotowoltaicznej na terenie KCGO w ramach klastra energetycznego z dofinansowaniem z RPO. Porozumienie dotyczące umowy z Fundacją Karkonoską w sprawie opracowania planu ochrony Parku Kulturowego, ufundowanie nagród dla ratowników GOPR, projekt połączenia muzeum, podjęliśmy stanowisko w sprawie projektu połączenia Muzeum Przyrodniczego i Hauptmana, i z Muzeum Miejskim, remont mostu w Kostrzycy, tu również przygotowaliśmy stanowisko wszystkich gmin związkowych i propozycja współpracy w zakresie organizacji filii Biblioteki GOK Mysłakowice w pomieszczeniach Pałacu Bukowiec. To są główne tematy, którymi zajmował się zarząd. Wszyscy Państwo macie wgląd do protokołów zarządu, który znajduje się w biurze Związku Gmin Karkonoskich. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Przewodniczącej. Czy są jakieś pytania do Pani Przewodniczącej w związku z tym sprawozdaniem z Komisji Legislacyjnego?
Ja mam jedno pytanie.
Proszę.
Mam jedno pytanie. Pani Przewodnicząca, wspomniała Pani o Green Energy Power.
Kto mi kliknął długopis? Oddać mi długopis. Przepraszam, bo chciałam pisać.
To jest tu? Dobrze.
Chciałbym się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja z odpadami, które ostatnio zostawiła firma Green Energy Power, bo Pani tutaj wspomniała, że spotkanie odbyło się w tej sprawie.
Tak, proszę uprzejmie.
Na jakim etapie jest sprawa utylizacji tych odpadów i dalej jak wygląda sytuacja z Green Energy Power? Czy będzie dalej nawiązywana jakaś współpraca z tą firmą, czy już definitywnie żegnamy się z nimi na dobre?
Już poproszę o odpowiedź pana nowego prezesa KCGO, pana Roberta Tarce. Proszę odpowiedzieć na dwa zadane pytania, bo to jest w zakresie pana kompetencji.
<clears throat> Czy ja wiem, doprecyzowując, powiem tak, umowa dotyczyła, powiem tak, firmy Green Energy Power, powiem tak, ze Związkiem Gmin Karkonoskich. Formalnie, powiem tak, tutaj strony to są umowy, natomiast jeżeli chodzi o firmę Green Energy Power, informacje, które posiada spółka, ta spółka praktycznie, powiem tak, powinna złożyć wniosek o upadłość. W tym zakresie postępowanie prowadzi postępowanie prokuratura z Łodzi Matołupy w zakresie jakby niezłożenia tego wniosku o upadłość. W chwili obecnej na terenie składowiska, powiem tak, czyli na terenie, powiem tak, akurat części składowiska, gdzie umowę, powiem tak, ma ta firma ze związkiem, jest prowadzona licytacja tego majątku, który tam pozostał. Także praktycznie spółki nie ma i prowadzona jest licytacja wierzycieli i dłużników.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Dziękuję. W związku z czym przechodzimy do czwartego punktu porządku dzisiejszych obrad, mianowicie podjęcia uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Karkonoskich na lata 2020-2024. I proszę tutaj Panią Skarbnik.
Proszę Państwa, omówię od razu obydwie uchwały. Jedna uchwała jest wieloletniej prognozy finansowej budżetu Związku Gmin Karkonoskich.
Tak, bo jedna w punkcie piątym. Tak.
W związku ze złożeniem do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska Gospodarki Wodnej.
Dobrze.
Zmiany w związku z harmonogramem rzeczowo-finansowym, zmian terminowym i realizacji inwestycji finansowanych ze środków Unii Europejskiej. Następuje u nas też w takim samym jakby zakresie, jak zaproponowane zostały zmiany, zmiana wieloletniej prognozy finansowej budżetu Związku Gmin Karkonoskich. I to są jakby zasadnicze duże po prostu kwoty, które wynikają z przesunięcia zarówno po stronie dochodów jakby środków Unii Europejskiej, które przechodzą na lata 2021-2022, jak i wydatków związanych z tą realizacją tą inwestycji, czyli też są one przesunięte na lata w określonej tam części na lata 2021-2022 i tak samo spłaty pożyczki, która zaciągana jest na realizację tejże inwestycji, też na te dwa lata. I to są takie główne zmiany, które są związane z tymi dwoma uchwałami. To w konsekwencji też zmniejszamy dochody, zaplanowane dochody z KCG o kwotę 530 810 zł. I z dotacji Wojewódzkiego Funduszu nie wnioskowaliśmy w związku z epidemią, tak? Nie realizowaliśmy tutaj jakby działań konkursu, więc tutaj nie wnioskowaliśmy też do Wojewódzkiego Funduszu o środki, tak? Tutaj nie mieliśmy realizacji. I to są jakby główne po stronie dochodów zmiany. To, co musimy, bo zazwyczaj ta firma to wykonywała, teraz będziemy mieli podpisanie umowy zlecenia 5 tysięcy na wynagrodzenie na wykonanie planowanego przeglądu, bo co roku musi być przegląd obiektów, tak, wykonywany, więc to jest przesunięcie środków. Wyrażenie zgody wcześniejsze zarządu na zakup kserokopiarki, bo tą, którą mamy, to obsługujemy taką normalną do drukowania bieżących działań, bo jest już jakby na tyle jakby stara i zużyta, że po prostu jakby nie ma możliwości, tutaj to jest zaplanowany zakup. Następne przesunięcia to są związane z takimi szacowanymi wydatkami, które nie mają jakby określone, że będą jakby taka kwota, tylko tak jakby no w rozmowach nam wychodziło, że mogłyby wystąpić jakieś tam sytuacje, więc przesuwamy te wydatki. Na zabezpieczenie przeciwpożarowe mieliśmy środki zaplanowane już w 2019 roku, tam było 300 tysięcy złotych. Część było tutaj zrealizowane w granicach 88 tysięcy w 2019 roku i teraz do tej kwoty jakby było te odpadów, które było szacowane przesunięcie i tutaj będzie realizacja tego zadania według projektu, według Przesunięcia tutaj jeszcze pan prezes przedstawiał jakby kompleksowo teraz pozamykane tego tematu, żeby był w tym roku zamknięty przeciwpożarowy. I tak naprawdę deficytem się zakończy budżet. Zaplanowany jest deficyt w wysokości 270 373 zł i to jest dokładnie to, co weźmiemy z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska z tytułu pożyczki na modernizację stacji GO.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do obu projektów uchwał? Nie ma. W związku z czym przejdziemy, Szanowni Państwo, do głosowania. Głosować będziemy kolejno. Mianowicie, kto z członków zgromadzenia jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Związku Gmin Karkonoskich na lata 2020-2024. Ja już, Szanowni Państwo, nie będę czytał dosłownie tej treści, bo treść każdy ma przed sobą, objaśnienia również, w związku z czym przechodzimy do głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Głosowało 11 członków zgromadzenia, za jest 11, w związku z czym uchwała została podjęta jednogłośnie. I przechodzimy, Szanowni Państwo, do kolejnego głosowania, mianowicie podjęcia uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia budżetu Związku Gmin Karkonoskich na rok 2020. I również przystępujemy do głosowania. Kto jest za? Proszę przygotować tutaj właśnie. I teraz głosujemy. Kto jest za? Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał? Zagłosowali wszyscy członkowie zgromadzenia, więc 11. Za 11. Również uchwała została przyjęta jednogłośnie. Tym samym zrealizowaliśmy, Szanowni Państwo, punkty związane z uchwałami, czyli czwarty i piąty. Przechodzimy do punktu szóstego, mianowicie spraw różnych. I proszę tutaj o zgłaszanie się w tych sprawach ewentualnie. Kto ma?
Ja mam jedno pytanie, panie przewodniczący.
Proszę, Panie Przewodniczący.
W sumie do pana prezesa, tak, nowego. Jak będzie się kształtowała ta inwestycja w przyszłym roku, jeśli chodzi o modernizację i rozbudowę linii technologicznej, zagospodarowania odpadów komunalnych oraz systemu segregacji odpadów? Jak pan przewiduje realizację tej inwestycji? Jeżeli pan by mógł pokrótce powiedzieć, co w przyszłym roku nas czeka na składowisku?
Jeżeli chodzi, powiem tak, o realizację, tutaj ta inwestycja jest prowadzona w związku z tym, że powiem tak, ta inwestycja będzie prowadzona przez właściciela wysypiska, czyli Związek Gmin Karkonoskich, i Będą przygotowania, powiem tak, dokumentacja przetargowa i wysłamy, powiem tak, sygnatury, które ewentualnie Biura Związku jest w stałym kontakcie z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska w zakresie jakby przedłużenia terminu wykonania, czy zrealizowania jakby tej inwestycji i zrealizowania w oparciu o środki z Narodowego Funduszu. I po uzyskaniu, powiem tak, jakby tego zapewnienia, no przystąpimy, powiem tak, do związku formalnie, powiem tak, nie spółka, powiem właścicielem związek.